Macie kasy za to pytanie. Przypomnę je. A może przypomni nam Daniel.
Dobrze.
Zamyśliłeś się, co?
Nie.
<laughs> Proszę.
<laughs> Przypomnę, przypomnę. Dobrze, pytanie brzmiało, jak mężczyźni nazywają yy, mę, yy, dam piersi.
<laughs> Duże, duże piersi.
Duże, duże piersi.
Grzegorzu, proszę bardzo.
Ech, może to zabrzmi troszeczkę nietaktownie. Donice?
No ja w życiu... Słyszeliście donicę kiedyś? Słyszałeś, Daniel?
No, yy, kilka razy.
Tak, Fabian, słyszałeś? Tomasz, ty słyszałeś?
Zdarzało się.
No, słyszałem.
O, ja nie, ale to no, sprawdźmy, czy jest. Niestety, donic <laughs> nie mam. Magdo, jak duże piersi, wiesz.
Z tego, co słyszałam, to ja... Mm, piłki.
Słyszałeś może, Daniel, piłki?
O piłkach nie.
Ja też. Słyszałeś, Fabian?
Nie gram, nie słyszałem.
Tomasz, słyszałeś?
O piłkach nie.
Zobaczmy. Niestety piłek nie mam, ale chodzi ci taką do metalu?
Nie, do kopania.
A, no proszę cię. Proszę bardzo, Danielu.
No, na pewno każdy z nas słyszał balony.
No, balony muszą być, oczywiście. Zobaczmy, czy są balony. To jest niestety dla ciebie najpopularniejsza odpowiedź. Jedyne dwieście pięćdziesiąt złotych, ale zawsze.
Ale zawsze coś.
Tak, dokładnie. Proszę, staraj się mocno, Fabianie, bo mam premię dla graczy najlepszych w tej rundzie.
Może to zabrzmi ordynarnie, ale stawiam na cycki.
Cy- Cycki, tak?
Cycki.
Cycki, sprawdźmy, czy są. A mogą być cyce?
Cyc, cyce jest wulgarniej, dlatego wolałem tą wersję lightową.
Niedużo, pięćset złotych, ale zawsze. Renato, duże.
No ja myślę, że mężczyznom to się kojarzy tak y, z samochodem, ja wiem, może jakieś zderzaki.
Zderzaki, słyszeliście zderzaki? Ja słyszałem, no, zderzaki. Tomasz, słyszałeś zderzaki?
Zderzaki słyszałem, ale lepsze też słyszałem.
To zaraz powiesz, a te zderzaki są za siedemset pięćdziesiąt złotych, Renato. Tomaszu, zarób więcej kasy, bo to słabo idzie teraz.
Słyszałem o tak zwanych uszach.
Uszy! Słyszałeś, Fabian?
Tak, ja słyszałam, ja słyszałam.
Daniel słyszał? Fabian, słyszałeś? Daniel nie.
Ja nie słyszałem.
Gwarą szkolną.
Gwarą szkolną. Sprawdźmy, czy mamy. Niestety nie mam. I zobaczmy, jakie były pozostałe możliwości. Otóż, że bufory, melony, duże niebieskie oczy, uuu, silikony i ja tego nie słyszałem.
O, tego nie.
Za dwa i pół tysiąca kokosy.
Kokosy to dobre.
Obiecałem.